Witamy na kolejnym spotkaniu. Tym razem pobawimy się naszymi dłońmi. Myślę, że temat będzie Wam bardzo się podobał. Nie trzeba nam żadnych dodatkowych materiałów. Wystarczą nam sprawne nasze paluszki, dłonie, trochę dobrego humoru, dobry marker i czysta kartka. Pierwszym naszym zwierzakiem, który będziemy rysować, będzie królik. Królik rysuje się o tyle prosto, że żeby go narysować, musimy ułożyć tak palce, jakbyśmy się chcieli zgłosić do odpowiedzi w klasie. I w takiej pozycji przykładamy naszą dłoń do kartki. I teraz obrysowujemy. Nie musi to być bardzo jakoś ściśle naszej dłoni. Zobaczcie, powstał nam królik. Królik charakteryzuje się oczywiście ze spiczastych uszu, więc dorabiamy mu tylko środki. Królik to przecież także zabawny nosek. Dorabiamy także jego wąsiki. Oczywiście oczy możecie mu zrobić zwykłe kropki. Możecie mu też zrobić, tak jak wcześniej rysowaliśmy, kółeczka. W tych kółeczkach następne kółeczka i jeszcze jedno małe kółeczko. Można też wypełnić drugie kółeczko kolorem. I w ten sposób narysować mu oczy. Następnym zwierzakiem, który będziemy rysować, jest dinozaur. No, myślę, że znawców dinozaurów jest wielu, więc podejrzewam, że stworzymy tutaj bardzo dużo różnych stworów. Dinozaura rysujemy w ten sposób, że zaginamy nasze środkowe palce, rozpościeramy kciuk i mały palec. I tym samym sposobem obrysowujemy naszą dłoń. Myślę, że będzie przy tym sporo zabawy, bo to nie są przecież takie nasze stwory prawdziwe, tylko takie na pół wymyślone. Zobaczcie. Robimy mu oko, robimy mu buzię i jak to większość dinozaurów miewała na naszych obrazkach, ma taki oto kolczaty grzbiet. O ile zdarzy się jakiś znawca dinozaurów, to myślę, że dorysuję mu jeszcze kilka charakterystycznych elementów, ale my pobawimy się w ten sposób.
Ok. Następnym zwierzakiem, który myślę jest Waszym ulubionym zwierzęciem, które rysujecie, będzie pies. Pies także rysujemy, psa także rysujemy za pomocą dłoni. Dłoń układamy na kartce w ten sposób, żeby odgiąć mały palec i kciuk. I tym samym obrysowujemy naszą dłoń. Oczywiście każdy pies ma dobry węch, więc musi mieć nos. Zarysowujemy nos. A często pieski miewają wyciągnięty język. Zarysowujemy oczy i porysowujemy uszy. Tu może być obroża. Oczywiście reszta tułowia. Porysowujemy język. Mam nadzieję, że uda Wam się tę kreskę zamalować. Kolejnym zwierzęciem, które chcę Wam przedstawić i które można bardzo szybko narysować, a myślę, że nie jest łatwym do narysowania, to gęś. Głowa gęsi będzie się przedstawiała jako układ dłoni w ten sposób. Więc musimy ją jakby złożyć. I tak samo obrysowujemy. Dokończamy.
I tak oto powstała nam gęś. Oczywiście reszta tułowia to już u Was Wasza zabawa. Mam nadzieję, że powstanie. I taką gęś możemy bardzo szybko i sprawnie z dłoni narysować. Oczywiście, kiedy dodamy tutaj jakieś elementy koloru, obrazek stanie się taki pełniejszy, ale myślę, że to świetne, świetne skróty, kiedy mamy coś narysować, a niekoniecznie wiemy jak. Macie w domu trochę więcej czasu, więc wasze rysunki na pewno będą o wiele doskonalsze i bardziej kolorowe. Te są tylko inspiracją. Mam nadzieję, że przydatną. Dobrze, tym razem pobawimy się w rysowanie myszki w 6 prostych krokach. Oczywiście rozpoczynamy nasze rysowanie od narysowania kółka. Narysujcie na swoich kartkach. Następnie dorysowujemy drugie, mniejsze kółeczko poniżej. To jest drugi krok. Trzecim krokiem jest dorysowanie naszej myszce uszu, też za pomocą kółeczek. Teraz dorysowujemy łapki i oczywiście uszki. Myszka ma też nosek. Nie zapominajmy o ogonku i oczkach. Myszka to także wąsiki. I w takich oto 6 krokach narysowaliśmy bardzo prosto myszkę. Oczywiście Wy możecie w domach ją przyozdobić, dorobić jej piękne uszy, wypełnić kolorem, zmienić oczy. Zobaczcie, w różny sposób.
Możemy jej dorysować krawat. No, wszystko zależy od Waszej pomysłowości i kreatywności. Kiciki, rękawy. Teraz zapoznamy się z rysowaniem bardzo prostych rzeczy. Zaczniemy od ślimaka. Ślimak to nic innego jak rozpoczynamy od narysowania kółeczka. Następnie dorabiamy mu głowę. Znowu dwa kółeczka to czułki. I robimy taką spiralę. To oczywiście nasza muszla. Ślimak. Taki z kreskówki miewa oczy, więc dorysujemy mu oczy. Buzię. Narysowanie tła już, myślę, będzie waszym zadaniem i waszą zabawą. Dobra. Teraz także za pomocą kółek narysujemy misia. Jedno duże kółko stanowi główkę. Następnie drugie kółko, trochę spłaszczone, rysujemy w środku. Dokładamy też takie spłaszczone kółeczka po boku. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, to będą oczy. A oczy to tak samo możemy spłaszczyć jego kółka i tworzą nam te spłaszczone kółka oczy. Następne kółeczko to nos. Tu dokładamy jeszcze takie linie. Mamy uszy.
Następnie kółko to już tułowie. Zobaczcie. Nasz miś składa się z samych okrągłych linii. Możemy mu też zrobić okrągły brzuszek, dołożyć mu na przykład szalik. I tak w prosty sposób rysujemy misia. Rysowanie kraba. Następnie po narysowaniu kółka dorysowujemy mu oczywiście dwa kółeczka z góry. To będą oczy. W tych oczach znowu dorysowujemy kółka. W tych kółkach znowu mniejsze. Najmniejsze możemy wypełnić kolorem i doczepić tak jakby do większego kółka. Nasz krab musi mieć szczypce. I oczywiście nóżki dorobione. I w ten sposób mamy kraba, gdzie podstawą jest narysowanie kilku kółek. W ten sam sposób możemy narysować kurczaczka. Rysujemy najpierw jedno kółko, następnie drugie kółko. W tym kółku jeszcze jedno kółko, no i jeszcze jedno. Postarajmy się wypełnić kolorem średnie kółeczko. Nasz kurczaczek powinien mieć dziób, więc dziób rysujemy w ten sposób. Oprócz tego kurczak Dwa skrzydełka. I oczywiście takie atrybuty w postaci ogona, nóżek. Za pomocą kółka też możemy narysować ryby. Więc rysujemy kółeczko. Następnie od kółeczka troszkę jakby odcinamy. W tej odciętej przestrzeni rysujemy kolejne kółko i kolejne kółko. Rybka ma zazwyczaj i oczy ma płetwy, więc tu rysujemy płetwy. Trójkąt i mamy rybkę. Zapomnieliśmy o płetwie. Jeśli chcecie się pobawić w szczegóły, to możemy jeszcze rybkę przyozdobić łuski. Kiedy wypełnicie tą rybkę kolorem, myślę, że będzie naprawdę dobrze wyglądała. Tu wystarczy parę kresek przy ogonie i tak samo przy płetwach. Dorysować też bąbelki, wodorosty. I nasz rysunek rybki w kilka sekund jest gotowy.
Rysujemy prostą buźkę psa za pomocą kółek. Dla tych, którzy nie lubią bawić się w szczegółowe rysowanie. Rysujemy kółeczko. Następnie rysujemy dwa kółeczka w środku. To będą oczy. I następne kółeczka w środku. I możemy nawet dodać takie małe. Średnie kółko wypełniamy kolorem. Zobaczcie. I nasz piesek powoli ma już oczy. Teraz dorabiamy mu uszy. Oczywiście uszy to już możecie różne dorobić, w zależności od tego, jakiego psa chcecie narysować. Robimy mu nosek i oczywiście buźkę. Nosek też możemy wypełnić kolorem. Zazwyczaj wszystkie pieski mają takie wąsy. Tu możemy też pobawić się w przestrzeń, czyli w tych liniach też wypełnimy kolorem i tym samym nasze uszy wyglądają na bardziej rzeczywiste.